To Higuain. Przejął, ale nie dokładnie do Aguero. Stara się być bardziej agresywna Argentyna, uzyskała piłkę i teraz okazja Di Marii. Rojo i dobra interwencja Aguero. Jest Fernandez. A i teraz niewiele brakowało. Messi. Messi, ach, niewiele brakowało teraz.
Tak, Garay, po raz kolejny Garay.
Wyszedł.
Proszę, proszę.
No i proszę. Poradził sobie z Fernandezem, Rezo, proszę.
Nie udało mu się z łatwością minąć przeciwnika.
No, ruszył Szuzai.
Proszę.
Wciąż Szuzai. Na prawo do Motazieriego. I okazja, proszę, mówiliśmy o tym, Rezo.
Fantastycznie.
Czy to jest ten moment? Messi, sam Messi, obok. Nikunoman z daleka.
Proszę, rzut rożny.
To było ćwiczone na treningach. Jest okazja, Rezo, Rezo, ależ tam było groźnie tego spotkania.
Proszę, proszę!
Okazja i niewiele brakowało. Ależ miała teraz szansę drużyna Iranu.
Coś nieprawdopodobnego.
Już ściągnęli na swoją połowę, przebiegli gracze Iranu.
Tak.
Messi,
I to dziwi, to zastanawia, że 5, 6, 7 nawet Argentyńczyków momentami zostaje.
Gago, Gago, Di Maria, może to jest ten moment. Proszę, świetnie. Tak, no, czy też dogra, raczej chyba dogra. Nie zdecydował się na strzał boczną. Palacio, no proszę.
Ja wiem, gdzie będzie tutaj, gdzie będzie poszukany
W tej akcji spokojnie wyprowadził piłkę, jak widzieliśmy, Hosseini.
No, klucz teraz jest, tak.
Do Rezy zagranie.
Proszę!
Reza, Reza, Reza sam, pole karne, Reza Iran, Reza broni, proszę Państwa, Romero. I a gol!
Proszę!
Gol! A więc geniusz Messiego.
Mierzył, mierzył, widzieliśmy, że miał dwóch zawodników, próbował w tym meczu kilka razy ze stałych fragmentów.
Golu Messiego zdobytym w 91. minucie spotkania, on na Państwa ekranach, ale myślę, że druga połowa szczególnie dostarczyła.